Mm, Siemano widzowie. Siemano wam wszystkim. A tu kurwa nie ma nikogo. <laughs> Ale trupek fajny. Siara, siara, siema. Siema, dzięki za komentarz. Przeczytałem. Wiesz, gdzie jest Adaś? Miałem z nim dzisiaj pogadać. Trochę. Ale go nigdzie nie widziałem, że jeszcze. Kurde, nie wiem, co wy tutaj piszecie, bo nie widzę w ogóle wiadomości od was. Takie jest słońce. Siema. Szczepan, siemano. Panie Gregory. Kurde, jak ja pana lubię.
Gdzieście pojechali?
Gdzieżśmy pojechali? No do domu się ogarnąć, a co ty myślisz sobie? Panie Gregory, panie Gregory.
Trzeba, trzeba. A po...
Grzesiu, chodź do sklepu. Nie dam ci pieniędzy, ale chodź do sklepu.
Może
Kupię ci jedzenie.
A to idź.
No ale co ty myślisz, że ja będę sam chodził?
Nie, ja nie mogę.
Co ci ma? No ale to pójdziemy do netto, co? Chodź.
Nie, nogi, ja tam nie mogę wejść.
No chodź, panie Grzesiu.
Nie, nogi mnie bolą.
Siemano, Piotruniu. Siema, Kamila. Siema, Niki. Dawno cię tutaj nie było.
Nogi mnie bolą.
Grzesiu, ty już, już jesteś cały brudny. Już.
No, mówiłem.
No co ty masz na tej głowie? Pokaż na dół głowę.
Co? No, tu ja przypierdoliłem.
Co ty tu masz? Gdzie żeś przypieprzył? No. Oj, Grzesiu, Grzesiu.
No co tam mam, slamę?
Chłopie, jak ty tam masz rozwalony łeb.
Nie, nie.
A gdzie jest Robert?
Gdzie jest Robert?
No.
Pojechał do domu. Przecież on nie będzie na ciebie tutaj yy, patrzył ani nic.
No ja wiem. Ale o osiemnastej miał przyjechać. Nie?
Tak?
No.
No to nie wiem. Jeszcze nie ma osiemnastej.
A która jest?
Jest gdzieś która?
Ale się chujowo czuję. Przez te wiry.
Widzisz, siedziałbyś na dupie, to byś się nie czuł chujowo.
A, a ja wczoraj trochę wypiłem. Niepotrzebnie.
Grzesiu, ale patrz.
Miałem iść po papierosy, no.
Grzesiu, ale patrz, ja też, no ja też muszę po papierosy. Ale patrz, ja czegoś nie rozumiem. Jeżeli ci coś bolało, tak mówisz, że cię bolą nogi, to tamto, to czemu nie powiedziałeś Robertowi, żeby z tobą poszedł, pojechał do szpitala albo do lekarza gdzieś?
Boli. No bo... A jemu to może zmówić może.
No. Zamiast jechać, raczej zamiast mu powiedzieć, jechać normalnie, to tamto, to ty, nie wiem, albo się boisz, albo się wstydzisz, nie wiem, o co ci chodzi.
A tam boję się.
No. Ja wiem, Grzesiu, że ty byś chciał, żeby, yy, że chcesz sobie sam, samemu za załatwiać sprawy, ale jak nie dajesz rady, no to też wiesz co.
No nie, jak kiedy, jak robi się cały czas, a nogi bolą.
No. No ale Grzesiu, wiesz co, no jak sobie nie dajesz rady, czy coś, co?
Daj mi papierosa. Papierosa.
Grzesiu, jak ja sam muszę iść do sklepu po, po papierosy.
No.
Chodź, to ci kupię jedzenie.
A ja nie będę szedł.
No chodź, Grzesiu, chodź.
Nie, nogi mnie bolą.
Chodź, pomału pójdziemy.
Nie, nie mogę. No nie mogę, no.
Chodź, no nie chce mi się iść samemu.
Gdzie do no, tato i ja tam nie wejdę.
No to chodź ze mną tam pod ten sklep i ja ci to dam.
No to idź.
Ale ja ci to dam pod sklepem, bo ja uciekam później.
Ale papierosa mi daj.
No dam ci papierosy.
No, bo ja tu leżę sobie i czekam na Robka, bo jak mówił, to, to czekam.
Kupię papierosy i ci dam. Zaraz będę czytał komentarz, raczej wiadomości od was.
No kurwa. Jebane nogi, no nie. Nie. Pierdolone nogi, kurwa.
Chodź. Ło, kurde, jeszcze bym się wrąbał w ławkę.
No.
Widzisz? Jak mnie w, na minę chcieli wbić?
No tak.
Oj, panie Grzesiu, panie Grzesiu.
Kuźwa te nogi. A to wina też tych adidasów. Za małe są.
No, a co cię pociągło do tego, żeby wczoraj wyjść?
A tak.
Tak se?
No bo poszło po papierosy i
Aha.
poleciał. Niepotrzebnie.
A co ten? Co ty to mówiłeś wczoraj, że podobno ten Łukasz siedzi, tak?
Siedzi.
Siedzi?
No to ja byłem na kościele. To go nie było. Siedzi, bo mi chłopak
Powiedział ci ktoś, że siedzi?
O.
A ja wczoraj byłem na dwóch.
Na czym?
Na dwóch kursach. No.
Poszedłeś pod kościół, żeby żebrać, tak?
A co?
Grzesiu, kurde, dość, że chłopie wszystko masz, podłożone pod twarz, to tamto, to ty jeszcze chłopie chodzisz i żebrasz.
I żyć.
Stój, bo auto jedzie i cię pieprznie zaraz. Naprawdę, Grzesiu, ty weź się proszę chłopie ogarnij.
Żeby nie te nogi, to bym się dawno ogarnął.
No, gdyby nie to nogi, to byś się ogarnął. Grzesiu, jakbyś chciał, to byś się ogarnął, a nie. Ty i tak już bardzo dużo.
A ja bym chciał tak ładnie.
Co ty tu masz? Co tu masz? Daj tą koszulkę na dół tak.
Co mam? A i nie cudu, co mam?
Daj mi tą koszulkę. Co ty tu masz?
A co mam?
Chłopie.
Co?
Nie wiem, co to masz, jakieś coś czarne, albo to jest upieprzone od czegoś,
Upierdolone, nie?
albo to jest upieprzone od czegoś, albo nie wiem co.
Upierdolone. Ej, to upierdolone.
Tak?
To
Dobra, Grzesiu, co ci mam kupić do jedzenia? Co chcesz?
no bułka i co do bułki.
A mogę ci bułkę słodką kupić?
Co?
A chcesz słodką? Bułkę?
No, obojętnie.
Co?
Obojętnie.
No Grzesiu, mów co chcesz, bo ja nie będę tutaj stał.
No obojętnie, no mówię, no dajże.
Obojętne, tak?
No.
Dobra, to siedź tu, zaraz ci przyniesę. No. I tak to właśnie z panem Grzesiem wygląda. Witam czterdzieści osób na live'ie. Nie no, Piotrunio, ja wiem o co chodzi, spoko, nie ma problemu, ale kurde, no jakoś mam, kurde, no nie wiem, no jakby to powiedzieć wam. Bardzo, bardzo i to bardzo mocno lubię Grzesia, jest Grzesiu bardzo w porządku. Yy, I nie no, pieniążków, no to chciałem mu dać pieniążki na początku. Yy, chciałem mu dać pieniążki na początku, ale stwierdziłem, że mu nie dam, yy, bo pewnie wyda to na alkohol i później będzie napieprzony jak Bela. No to mówię, kupię mu jakieś jedzenie czy coś. Wezmę mu dwie drożdżówki, jakąś wodę yy, i, i tyle, nie? Ale ja w to nie wierzę. No tyle, co on rzeczy miał, tyle tego wszystkiego, a on dalej chodzi i żebra. No i ten pan Gregory to jest naprawdę.
Hmm. Niki, ja nikogo nie proszę, żeby mógł kupić. Yy, tylko po prostu. Po prostu jest mi kurde go szkoda, no bo tyle czasu co go znam, to tamto, to naprawdę. Yy, właśnie, yy, Siara, jeżeli tu jesteś, to weź daj się znać, kropkę daj mi, jeżeli tu jesteś, bo właśnie co do tego, do tej wiadomości jednej, której napisałeś, to bym chciał się właśnie dowiedzieć, gdzie to jak jest. Gdzie on dokładnie w ogóle śpi. Kamila, bez kropek. Ty to wiem, że jesteś, bo ty to będzie zawsze. Ej, to jak wy robicie kawę, to ja też chcę. Szczepan, głupie teksty piszecie, nie wiecie co tu... E, tu ma rację właśnie Szczepan, taka prawda jest. Kamila, jak dla mnie nie będzie kawy, będzie bam. Tak. Eee...
Proszę? No to dobrze, to się zgadzamy. sto dwadzieścia, trzydzieści, sto czterdzieści. Córeczka, dziękuję.
Winstony czerwone, jakie?
Panisiu! Winstony, bo nie mam kluczyka. Czerwone, krótkie.
To tańsze. <laughs> Cała czer- czerwona paczka. Jak nie ma? No ja to widzę, że są. No te, no mogą być. Jak nie ma tam tych czerwonych, to mogą być te. I tą resztę tutaj coś tu jest.
pięćdziesiąt. Mm.
Wbiła pani dziesięć tysięcy na kasę?
Proszę?
<laughs>
Tak.
Jakie siedemnaście pięćdziesiąt? Tyle papierosy kosztują?
No a ile?
Co to, znów poszło do góry?
Cały czas drożeją.
Nie no, ale przesada trochę.
To nie koniec.
No ja wiem, wiem. Tak, to bym poprosił na pięćdziesiąt. A tu płacimy za zakupy.
Proszę?
Tam, tam jakbym, żeby rozmienić, a tu płacę za zakupy, nie?
No. dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem.
Tak, wiem, wiem. Dobra, powiedzmy, że to trzydzieści siedem, dobra?
Mhm. Tego będzie trzynaście.
Nie trzeba tego trzynastu.
Trzeba?
Nie, nie potrzebuję groszy.
Tak, to teraz nie.
To też pani może wyrzucić.
I tu mam rozmienić. pięćdziesiąt. dwieście to damy tak. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt.
Mhm.
Gdzie on jest? A, tam jest. Gregory! Po co żeś tam poszedł?
Do cienia.
Masz, Grzesiu.
Po chuj mi tyle wody.
No co, po chuj ci tyle wody, chłopie. Ty się cieszę, ci wziąłem, kupiłem chociaż, a nie. No.
Idę na ławkę posiedzieć.
No, ile dzisiaj wypiłeś? Tylko się przyznaj, powiedz.
Jedno. Co to ma, bo tyle zarobiłem.
No. Co masz?
Tyle zarobiłem.
Na jedno piwo zarobiłeś?
No ciężko idzie. Więcej niż ciężko. Pół,
Grzesiu, kurwa masz. Chłopie, przestań chlać.
pół litra wiesz.
Masz, trzymaj papierosy.
Czekaj.
Masz, trzymaj. Daj mi ognia za to, że ci dałem papierosy.
Czekaj, muszę się.
Grzesiu, wczoraj to mnie tak wkurzyłeś,
Co? A czym tam?
że miałem ochotę cię strzelić w, w twarz.
No tam trzy.
Z otwartej, ale za to, że jesteś taki dziadek, to cię nie uderzę. Jakbyś był młodszy, to tak. Bo nie szanujesz tego, to co dostałeś.
A? No szanuję tylko.
No, szanujesz. Dobra, daj mi ognia, chłopie, bo ja idę.
No zaraz, no. Kurwa, poczekaj, no.
Chłopie, jak cię, jak cię bolą nogi, to tamto, to sobie, Grzesiu, idź do szpitala. Witam czterdzieści jeden osób.
Jeszcze muszę je zarejestrować.
No to idź się zare zarejestruj i wypad do szpitala i tyle. Daj mi, ja sobie odpalę.
Nie, nie, bo mi rzucił, ja nie mam pieniędzy. I chuj będzie sprawa. Dobra, idę na ławkę posiedzieć.
Pokaż paznokcie. No chłopie, już patrz, jakie masz brudne.
No, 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 hello.
Dobra, Grzesiu, pożegnaj się tutaj mnie. Na razie, Grzesiu. Tajfun, siema. I sorry, ale naprawdę nie widzę w ogóle, co wy piszecie, nie? Bez kitu, bo tak jest, tak mi się przyciemnił ekran yy, sam, że to jest masakra. Ale to jest przez to, że, <clears throat> że mi się grzeje telefon. I tak jest. Ło. Ja muszę zapieprzać szybko.
Tak, już jest po Grzesiu. Tak jest. Kto to napisał? Yy, no, mało ważne. Eee, tamtędy będę przechodził tylko, wiesz? Tam będę tylko przechodził, ale e, zobaczę, może przejdę. W sumie wejdę na Pigalu tylko do sklepu, bo jeszcze muszę picie sobie kupić, bo Ancynomowi, Ancynomowi kupiłem, ale sobie nie kupiłem, a muszę Osi kupić. Eee, a tak to tylko wchodzę i wychodzę. Kurde, nie no naprawdę, sorry, ja nie widzę. Piotrek z Kamilą, jeżeli coś będziecie chcieli ode mnie tutaj na live czy coś, to piszcie mi to na Facebooku, bo naprawdę ja nie widzę w ogóle wiadomości, co wy piszecie. Witam prawie pięćdziesiąt osób. W ogóle co to się stało, że od długiego czasu, jak robiłem live'y, to było może dwadzieścia osób. Eee, a teraz prawie pięćdziesiąt. <coughs> Siema. Nie no, naprawdę Kamila z Piotrkiem, kurde, no nie widzę naprawdę, yy, co piszecie. Jak sobie tak przysłonię telefon, yy, jak sobie przysłonię telefon, to dopiero coś widać. Nie wiem, czemu mi się tak ten ekran ściemnił sam, ale mało ważne. Ważne, że piszę to. Kurwa, sześćdziesiąt osób prawie. Co to się stanęło? O. <coughs> Siemano, Dafne. Kurde, jak ja mam to zrobić, żeby mi się to...
O, jest, mam. Teraz jest dobrze. Teraz widzę wszystko. Yy, siema Michał. Gdzie podążam? Idę do sklepu po picie. O, widzę, że ancymony już siedzą. E, Marek pewnie siedzi. To jest Marek czy nie? Chyba nie, bo nie ma wózka. U, nie ma Marka ani, ani, ani. Kto tam leży? O, patrz tak, kogo spotkałem, że Adasia leżącego sobie, opalającego się. Siemano, Adam. Siema. Jak tam, Adaś? Się czujesz? Jak tam się czujesz?
Tak, jako.
Jakoś tak opalasz się, mówisz? Oj, Adaś, Adaś. Adaś. Jak cię lubię, tak ci dam. No spróbuj tylko wydać to na alkohol, to cię zamorduję. Okej? Nie no, żartuję oczywiście, żebyś nie brał tego do siebie, że cię tak, że tak powiedziałem. Masz, trzymaj. Raz. Dwa. I masz. No, tylko nie na alkohol, pamiętaj. No. Bo będzie źle. <laughs> A gdzie Marek?
Nie.
Poszedł gdzieś?
Nie. O, o, K, O.
Od, od rana, od rana nie ma?
O, to.
Może coś się stało. Adaś ma sobie kupić bułki albo jedzenie za to. Bo się pogniewamy. Lecę, Adaś, trzymaj się. Kurde, i znów nie widzę nic.
Kiedy jadę do normalnej roboty? Wtedy, kiedy mi się zachce. Kiedy będę chciał, a nawet jeśli to gówno cię to interesuje. Dziękuję, Piotruniu. Dobry.
Proszę tu. To
E, lizaki czy paczupsy? E, to będą te... Tu są. E, to będą te takie... Różowo coś tam.
Dobra,
O.
ale to chyba nie lubię tam.
Tak?
To takie śnieżankowo tak?
Tak, no, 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 no. Właśnie o to mi chodziło.
Nie?
Oczywiście.
Dwa?
Dwa.
Co?
No nie są to nie. I, i...
Nie?
Nie no, nie wiem, ja się na tym nie znam. Ale jakieś śmietankowe.
Jest truskawka i śmietanka.
No to niech będą.
Aha.
Niech będą.
Sześć, sześć.
Ile?
Sześć, sześć, trzy.
A to były dwa takie, nie?
A ja nie wiem, pan ile pan dał?
No bo jedno pan leży.
A no to skąd ja mam wiedzieć?
Mówiłem dwa. <laughs>
Pójdziesz za karę do domu. Nie. Tu są lody, chodź.
Ile?
Chodź. Zobacz. Są lody? No.
Dobra, dzięki. Eee. Patrz, tutaj się widzi to ostatni raz Adasia. Dzisiaj. Adasiu! <laughs> Kamila, Piotrek, widzowie, bardzo wam ślicznie dziękuję, że tutaj byliście. Ale no niestety będę musiał kończyć. Eee, jutro może jakiś odcineczek nagramy z Adasiem. Eee, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie obiecuję, ale może coś wrzucę. A teraz jak na razie do was zapraszam na, e, na odcinki z Adasiem, z Markiem, jak ktoś nie wchodził. I dziękuję wam wszystkim jeszcze raz, że tutaj byliście. Ze mną, z Grzesiem i z Adasiem. A teraz was żegnam. Trzymajcie się wszyscy.